Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. Moi drodzy, niedawno wstaliśmy. Zresztą to chyba widać po moich oczach, że są jeszcze e, zaspane.
Mhm.
E, idziemy święcić mm, koszyczki.
No, no i...
Maksiulka, no mów.
No i będziemy malować jajeczka moje.
Twoje jajeczka będziemy malować? Tak, babcia ma już przygotowane mm, jajeczka do kolorowania. Na jedenastą godzinę idziemy do kościółka poświęcić koszyczek, jeden i drugi.
No.
Maksiulka ma e, swój koszyczek, tylko musimy dołożyć tutaj jeszcze więcej słodyczy, ale więcej słodyczy, <laughs> więcej słodyczy ma babcia Agnieszka. Ma takie duże kinder jajko, takie wielkie. I też tam włożymy, no Maksio! Też tam włożymy do tego.
Nie wiedziały.
No widzisz, nie wiedziałaś, taka niespodzianka. Także trzymaj koszyczek, e, zbieramy się, ubieramy buciki i jedziemy.
Jedziemy.
I jedziemy. O, to on tak ostatnio, słuchajcie, mnie zaskakuje tymi buziakami. Jeszcze tak na szybkiego pokażę wam e, mój stolik. Uważam, że jest e, bardzo ładny. E, tu już rzeżuszka jest w pełni wyrośnięta. Wczoraj pojechałam do moich rodziców po bukszpan, bo wcześniejszego jeszcze dnia zapomniałam go e, wziąć. Włożyłam go do wody, dodałam tutaj te jajeczka, o których wam wcześniej mówiłam i tak to się wszystko ładnie prezentuje. Mega cute. Podoba Ci się nasz stół?
No fajny i cudowcu.
Jaki? Czadowy!
Czadowo on.
Czadowy, w ogóle, <laughs> patrzcie tylko. Max, święta wielkanocne i święta Bożego Narodzenia. <laughs> Dobry jesteś, ale tam sobie powkładał jakieś zabaweczki. E, tu ma trochę słodyczy, tak jak mówiłam wcześniej.
A ja Hot Wheelsy mam też tutaj.
Do... No wiem, wiem, dołożymy więcej tam słodyczy, ale to zaraz.
Moje Hot Wheelsy.
No i co? Lecimy, co nie? Ubieramy buciki i jedziemy malować jojo. <laughs> Jajeczka. Wczoraj, słuchajcie, jeszcze do godziny dwudziestej czwartej robiłam sałatkę jarzynową. Później jeszcze na szybkiego dokończyłam vloga, więc dosyć późno położyłam się spać i dziś dosyć... O Jezus! <laughs> I dziś dosyć wcześnie e, też wstałam, więc mam nadzieję, że dzisiejszy dzień nie będzie tragiczny, bo jak na razie to tak nawet kawa nie pomogła mi. Mam nadzieję, że się obudzę później.
Co?
Kurteczka.
Czemu później?
Jak później? No chodzi o to, że...
Hej widzowie.
Chodzi o to, że będę taka, będę miała więcej energii.
Wielka.
Jesteśmy u rodziców, mama już naszykowała barwniki do jajeczek.
Jezu, ale pomału z tym jajkiem.
Tam się gotują. Gdzie masz te jajo duże? Daj koszyczek swój. Wczoraj, słuchajcie, tak na szybkiego leciałam do Biedronki, kupi- kupowałam Maxowi koszyk. No.
Słyszę.
Słyszysz?
No.
Będziemy święcić te jajo wielkie.
Podnieś najsły.
No, dosyć ciężkie, powiem ci.
No.
Wkładamy je tutaj.
Maciej, masz do święconki se wsadź.
Proszę bardzo. Co do...
Nie.
<laughs> Daj. Dobra, Max.
Mamo, ja chcę też.
Masz.
Więcej słodyczy!
Kiełbę lecisz? Kiełbasą?
Więcej słodyczy!
O Boże święty.
Dzięki, babo kochana!
O!
O, buziaczek.
On dzisiaj taki całusny jest, cały czas mnie całuje.
Jezu.
Masz słodyczy, Maksymilian.
No.
Pokaż, co to?
E, takie jakieś.
Jakie słodkie! A to są te kuleczki. Tak, pa jaką popakował.
To tutaj. Ja mam tak dużo.
Nie, tu ja kiełbasę dam.
Chyba dziwnie będą smakowały.
Czemu?
Nie, to nic z tego. Smak się nie zmieni, tylko kolor skorupki.
Nie wiadomo. Skorupka się zmieni, wiesz?
Smak dalej jajka będzie ten sam. Mamy koszyczki. Maksymilian trochę tutaj już rozwalił. To, co było ładnie poukładane.
Dobry.
A gdzie ty masz, mama?
Dziękuję i wzajemnie.
Gdzie masz, masz koszyczek? Masz. Elegancko. Poświęciliśmy już koszyczki, wróciliśmy do moich rodziców, ale tylko na chwileczkę po to, żeby napić się takiej szybkiej kawusi i zmykamy z Maksymilianem już do domu, z tego względu, że trzeba posprzątać chałupę, wypucować w końcu łazienkę, bo jest po prostu istny dramat. Dziś jeszcze mam zamiar zrobić taką babkę pomarańczową. W ogóle dzisiaj będę piekła pierwszy, pierwszy raz w swoim życiu babkę, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie. Plus dodatkowo jeszcze muszę zrobić jajka w sosie tatarskim. Wczoraj już zrobiłam sałatkę jarzynową, więc e, na szczęście dzisiaj już nie będę musiała jej robić, ale nie zmienia to faktu takiego, że i tak jest dzisiaj dużo do roboty, co nie? A Maksymilian tu już ma całą brudną buzię od czekolady.
A zobaczcie, co ja mam.
No.
Złote całe auto.
Słodycze i Hot Wheelsy.
No i kotwica, same kotwica.
Same Hot Wheelsy. Max ma ostatnio fazę na Hot Wheelsy.
No i cakejki. Idzie cakejki.
Dobra, ubieramy buty i lecimy sprzątać chałupę naszą i twój pokój. Bo znowu jest syf, standardowo.
Ja nie pójdę. Nie.
Wróciliśmy już do domku i od razu złapałam się za jajka w sosie tatarskim, żeby nie marnować czasu. I <laughs> powiem wam, że wykminiłam na patencie. To jest, słuchajcie, góra od naczynia żaroodpornego. Więc myślę, że mm, dosyć spoko się <laughs> prezentuje. Po prostu nie miałam do czego włożyć, żeby, wiecie, było takie delikatnie głębokie, żeby ten sos tutaj był, a na górze były jajka. Jutro je ładnie udekoruję. Dziś już tego nie będę robić z tego względu, że no gdzieś tam zaraz ten szczypiorek i pietruszka mogą się tak zatopić w tym sosie. Już przełożyłam sałatkę jarzynową do takiej, wiecie, ładniejszej miseczki, więc jutro też to udekorujemy. Zrobiłam też masełko czosnkowe, a tutaj naszykowałam wszystkie potrzebne rzeczy do tej babki, którą dzisiaj będę robić, jak już Maksiulkę umyję, ogarnę i pójdzie spać, żeby, wiecie, tak na spokojnie sobie zrobić, nie stresować się i się nie denerwować. Ogólnie to mam troszeczkę taką zrazę do pieczenia ciast, ponieważ jak robiłam piernik na Boże Narodzenie, to wyszedł zakalec za pierwszym razem i za drugim razem też wyszedł zakalec, więc po prostu jestem taka <laughs> troszeczkę zestresowana. Wiecie, wszystkie takie ciasta, które robi się na zimno, zawsze, zawsze wychodzą, a te, które się piecze, no to Wiecie, albo się nie dopieką, albo właśnie, nie wiem, załóżmy się spalą, albo są zakalcem. E, bynajmniej ja tak miałam. E, tylko raz mi wyszedł piernik, ale wydaje mi się, że to, wiecie, no lata, lata praktyki, także mam nadzieję, że wyjdzie mi ta babka. Jak nie, no to trudno. E, nie zrobię jej drugi raz, bo nie mam nawet na tyle produktów, więc kurczę, trzymajcie kciuki, <laughs> żeby wyszła, bo naprawdę tak się mocno zajarałam tą babką. Wzięłam i znalazłam taki przepis właśnie na Instagramie i kurczę, naprawdę wyglądała mega apetycznie, a ja chcę ją troszeczkę, tak wiecie, udoskonalić. E, chcę dodać więcej pomarańczy, chcę, żeby ona była taka mega mocno pomarańczowa. No, zobaczymy, co z tego będzie. W każdym razie lecę teraz szybko umyć Maksymiliana, um, uspać go i zrobię tą babeczkę, jak już sobie zaśnie.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Czy wy to widzicie? Zobaczcie, jak pięknie wyrosła. Tu, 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 bo kurczę, zaraz jeszcze oklapnie. Elegancko tutaj pękła, tak jak miała pęknąć. Mam nadzieję tylko, że w smaku jest też taka dobra, jak wygląda. Co do tej babki skorzystałam z przepisu e, z Instagrama i ten profil nazywa się Jedz Pysznie, tylko ja e, zamiast mm, proszku waniliowego, coś takiego tam ona dodawała, e, dodałam ekstraktu pomarańczowego, plus dodatkowo jeszcze dodałam mm, takie coś i to jest kandyzowane skórki pomarańczowe. Także e, praktycznie całość wsypałam, dlatego że chciałam uzyskać taki, wiecie, efekt e, na maksa pomarańczowej babki. Nie mam żadnego pojęcia, jak smakuje, poczekam mm, zaraz, jak ostygnie i mam zamiar ją spróbować, ale z wami będę się już żegnać z tego względu, że idę szybko zrzucić pliki, montować. Jest, słuchajcie, godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt trzy dokładnie. A ja jeszcze muszę zmontować tego vloga, zrobić miniaturkę, żebyście mogli jutro oglądnąć e, go. No i właśnie, moi drodzy, jeszcze zapomniałam wam życzyć zdrowych i wesołych świąt wielkanocnych, jak to się mówi, mokrego dyngusa, tak? I smacznego jajka. <laughs> Tak. Także, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym vlogu.